Co przewidujecie?
Ja chciałbym się przede wszystkim dobrze bawić, tak jak się świetnie bawiłem w zeszłym sezonie. Jeżeli chodzi o styl gry drużyny, to na pierwszym miejscu. Jeżeli chodzi o tytuły, to szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie, żebyśmy powtórzyli tak dobry sezon. Tak zabrzmie troszeczkę pesymistycznie. Widzę, co robią inne ekipy na rynku transferowym, jak się wzmacniają. W samej Lidze Mistrzów będzie cholernie ciężko, w La Liga tak samo, ale liczę, że ten brak udziału w klubowych mistrzostwach świata gdzieś zaprocentuje na początku sezonu i na koniec sezonu, że będziemy mieli więcej siły i że na tym długim dystansie będziemy potrafili utrzymać prowadzenie i dowieziemy te pierwsze miejsce, więc tutaj liczę przede wszystkim na Laliga jako trofeum numer jeden i chciałbym, abyśmy gdzieś tam dorzucili chociaż jeszcze jeden pucharek, nazwijmy to mniejszy, czyli Super Puchar lub Puchar Króla, a Liga Mistrzów, no niech się dzieje wola nieba, no to tam, tam jest jazda bez trzymanki, tam może się wszystko wydarzyć, także po prostu grajmy swoje i niech po prostu zdrowie dopisze zawodnikom, a będzie, będzie okej.